Piotr i Paweł to bracia bliźniacy. Zawsze lubili swoje towarzystwo i dzielili tę samą pasję, jaką była mechanika samochodowa. Ukończyli to samo technikum motoryzacyjne, a następnie wspólnie założyli warsztat samochodowy. Na wiejskie zabawy również wybierali się razem, gdzie pewnego dnia poznali dwie przyjaciółki, Julitę i Lucynę. Piotr był odważny i już kilka miesięcy później oświadczył się Julicie. Paweł poszedł za jego przykładem, choć wcale nie był pewien swojej decyzji. Wesele również zorganizowali wspólnie. Następnie bracia podzielili obowiązki w warsztacie. Piotr zajął się mechaniką, a Paweł lakiernictwem. Ich biznes rozwijał się bardzo dobrze, a obie żony spodziewały się dzieci. Nikt nie zauważył, że po pracy Paweł wraca do domu okrężną drogą. Gdy na świat przyszły bliźniaki, mężczyzna coraz częściej zostawał do późna w warsztacie. Zasłaniał się troską o dobrobyt powiększającej się rodziny, ale pomimo tego to Piotrowi i Julicie powodziło się lepiej. Z upływem lat pogorszyła się również relacja pomiędzy braćmi. Paweł nierzadko poprawiał sobie humor alkoholem i nawet do pracy potrafił przyjść pijany. W końcu doszło do kłótni, która ostatecznie zakończyła się wielkim braterskim pojednaniem. Właśnie wtedy Paweł otworzył się przed Piotrem i opowiedział, w jak opłakanym stanie jest jego małżeństwo. Przyznał, że nic go już nie łączy z Lucyną, nie rozmawiają o wspólnych planach, nie jeżdżą na wspólne wakacje, jedynie kłócą się o czas spędzony u rodziców każdego z nich. Piotr zrozumiał, że samo pocieszenie brata nie wystarczy. Dlatego, chcąc w jakiś sposób pomóc skłóconemu małżeństwu, razem z żoną zaczęli zapraszać Pawła i Lucynę na kolację. Nauczyli ich wspólnej modlitwy, wspólnego jedzenia posiłków i wysłali na kurs dla małżeństw. Dzisiaj Paweł nie wraca już do domu okrężną drogą. Wraz z żoną przeprowadzili się do nowego domu i każdą niedzielę po nabożeństwie spędzają raz u rodziców Lucyny, a innym razem z rodziną Pawła.
Piotr i Paweł, Lucyna i Julita, wszyscy mieli prawo marzyć, że ich małżeństwa będą udane. Żadno z nich nie było gorsze. Julita po prostu wiedziała to, czego nie wiedziała Lucyna. Rozumiała i stosowała prawo jedności współwłasności. A Lucyna zrozumiała, że jest coś, czego nie wie i chętnie się tego nauczyła, dzięki czemu jej małżeństwo jest dzisiaj szczęśliwym. Oznacza to, że przestrzeganie praw, jakie stworzył Bóg, jest bardzo skuteczne i my chcemy dzisiaj poznać prawo. Jedno z czterech głównych praw jedności współwłasności, które stworzył Bóg, ażeby nam wszystkim powiodło się.
i spełnią się marzenia szczęśliwego małżeństwa. Zapraszam.
Dlatego to mężczyzna opuszcza ojca swego i matkę swoją i łączy się ze swą żoną tak ściśle, że stają się jednym ciałem. Chociaż mężczyzna i jego żona byli nadzy, nie odczuwali wobec siebie wstydu.
Prawo jedności, inaczej nazywane prawem współwłasności, najlepiej opisać związkiem przymierza. Przymierze to związek dwóch osób, dwóch stron, gdzie jeden drugiemu oddaje siebie w posiadanie, na własność. Bardzo różni się od kontraktu. Kontrakt to jest umowa, w której chcemy zdobyć jak najwięcej przy najmniejszym wkładzie. Oszczędzamy inwestycje po to, żeby dostać jak najwięcej. W przymierzu jest inaczej. Mąż, który obiecuje żonie, przysięga, że będzie z nią jednością, oddaje siebie w posiadanie. Swoje dobra, swoje błędy, swoje słabości, swoją rodzinę. I dokładnie tak samo jest z żoną. Przysięgając w przymierzu, staje się jednością z nim. Oznacza to, że jej całe życie, jej czas, jej ciało, jej długi, jej przychody stają się jego. Jest powiedzenie, które często powtarzamy, kiedy mówimy o przymierzu. Żona do męża mówi: Bóg twój, Bóg mój, wróg twój, wróg mój. Piotr i Paweł może rozumieli to, może zapomnieli o tej zasadzie. Jednak Lucyna i Julita pochodziły z różnych domów. Lucyna nie rozumiała, że związek małżeński jest przymierzem. Prawdopodobnie żadno z nich nie rozumiało, czym jest przymierze, bo nie było w nich, zwłaszcza u Pawła i Lucyny, nie było gotowości na poświęcenie. Zaraz po ceremonii ślubu mężczyzna i kobieta muszą zmienić swoje myślenie i zacząć widzieć swoich teściów jak rodziców. Moja żona kocha swoich rodziców i ja kocham moich. Od dnia zawarcia związku małżeńskiego uczę się kochać moich teściów, jakby byli moimi rodzicami. Parę lat po ślubie wiele małżeństw, zgodnie z naszymi statystykami, jest to raptem kilka lat po ślubie, małżeństwa zaczynają budować oddzielne budżety, oddzielne życie. Żona poświęca się dzieciom i mąż zaczyna mówić: wstań do twojego syna, zaopiekuj się twoimi dziećmi, dlatego że nie rozumieją, że są współodpowiedzialni i że mają ten sam obowiązek dbania o swoje dzieci. Prawo jedności mówi: nie mam nic, co by nie należało do ciebie. Nawet w moich myślach nie ma żadnej kobiety innej niż ty. Jestem twoją własnością, dlatego nie myślę o innej kobiecie.
Mąż niech oddaje powinność żonie, podobnie też żona mężowi. Żona nie rozporządza własnym ciałem, lecz jej mąż. Podobnie też i mąż nie rozporządza własnym ciałem, ale żona.
Prawo jedności, czyli współwłasności, mówi, że nawet moje ciało należy do mojej żony, jej ciało do mnie. Dobrą rzeczą jest mieć jeden budżet, mieć jeden plan na życie, jedną misję, wspólne marzenia. Słowo Boże mówi, że ludzie nie mogą iść do przodu, jeżeli się nie zgodzą. Dlatego, kiedy ludzie przygotowują się do ślubu, powinni wiedzieć, że konsekwencje tej więzi są duże. Nie można już nic dzielić. Należy wszystko robić razem. Spędzanie czasu oddzielnie jest normalną rzeczą, ale żyć bez wspólnego budżetu, bez wspólnej wizji, wspólnych marzeń, to już nie jest normalna rzecz. Wiele małżeństw tuż po ślubie popełnia olbrzymi błąd. Przestają widzieć potrzebę bycia razem i zaczynają tęsknić za koleżankami, kolegami, za rodziną. Właśnie w tym momencie powinni podjąć decyzję, że czas dzielą i zarządzają razem. Przez 20 lat, od 98 roku, udzieliłem wiele ślubów. I te, które przeszły przez kurs przedmałżeński, poznały prawa, które stworzył Bóg, do dzisiaj są w szczęśliwym związku. Ani jedno z małżeństw nie rozpadło się. To oznacza, że jeśli zaczniesz stosować te zasady, to i w twoim małżeństwie pojawi się i miłość, i ciepło, i te rzeczy, o których marzyłeś w dniu ślubu. Nie ma rzeczy niewykonalnych. Z Bogiem każda zmiana jest możliwa. A może jesteś w związku, gdzie myślicie o rozwodzie, straciłaś nadzieję. Bóg to może poukładać. Miałem okazję pomóc niejednej parze, która była przed rozwodem, która myślała o rozwodzie, a dzisiaj szczęśliwie wychowują dzieci i cieszą się sobą. Dlatego zadzwoń do nas. Nasi pracownicy call center lub wolontariusze z przyjemnością pomogą Tobie. Nie trać nadziei. Z Bogiem wszystko jest możliwe.